Było Takim naturalnym
Dobrze. Twoje
piersi.
Hejka kochani, witam was z tej strony Emi, witam was w kolejnym odcineczku. Chciałam powiedzieć, że przepraszam, ale wczoraj nie było odcineczka, bo no <sighs> nie zdążyłam zrobić, tak, nie miałam też czasu. Dlatego dzisiaj wlatują dwa odcinki, tak. I jesteśmy tak naprawdę, jesteśmy na refilu 1, nie, na refilu 2.1 lub tak 2.1, refil 2.1, zapraszam bardzo serdecznie. Witam, witam. <laughs> Zrobię was potem. I powiem, jak najszybciej zarabiać właśnie na refilu 2.1. Tak, bo jesteśmy na refil 2.1. Chcę wam powiedzieć właśnie, jak najszybciej zarabiać. Możecie wziąć, ja mam teraz pracę policji, tak. Mam też to. I na przykład jak macie pracę policji, po prostu wchodzicie sobie gdzieś, gdzie jest ktoś, kto ma... O kurde. No. Pozdrawiam cię Lyric Gaming i D Kacper Bright. Dobra, niech mnie zabije, dajmy jej się zabić. Dobra. Jedzonko, jedzonko, o, mam chlebek. Jedzmy, jedzmy. Właśnie tak jak wezwałam teraz medyka, to idziemy na spawna. Jesteśmy na spawnie, tak? Proszę bardzo, jesteśmy. I możemy wejść sobie w urzędnika i wziąć pracę ratownika medycznego. Bo właśnie tak jak mówię, ci złodzieje nam uciekają, mogą nas zabić i na takie tam. A jak macie medyka, bierzecie sobie medyka. Tutaj zawsze macie karteczkę pomocniczą, macie książeczkę pomocniczą, gdzie macie napisane, co możecie zrobić, żeby właśnie nie być jako medyk. I mamy tutaj, że ktoś potrzebuje medyka. Klikamy, żeby się natychmiast zateleportować i wpisujemy ulecz i nick. W tym przypadku jest to podłoga Skiari podłoga. Spadaj. <laughs> No kurde, sama spadłam, więc zabij mnie ktoś.
Saskia. Dobra. A dziękuję, że ktoś zareagował. Tu jest strażak. Mi się jakoś bardzo strażaków nie opłaca. Dobra. Albo jeszcze możemy na przykład pójść na górnika. Gdzie jest górnik? Tu. Pójść na górnika. <laughs> Pozdrawiam cię, Matrusia. Tak, dobrze przeczytałam twój nick, Matrusia. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Hej. Właśnie możemy... Albo idziemy na naszą działkę. Ale ładny, <laughs> no ładny, Boże, on nie jest jeszcze ładny, ale będzie ładny. I mamy na przykład dużo kobla lub dużo drewna, które nam nie jest potrzebne. No to bierzemy takiego kobla i wpisujemy firma, siedziba, market. Firma, siedziba, market i zostaniemy przeteleportowani do Tesco. Jesteśmy akurat przy kasach teleportowani. Oj, mam laga. Jesteśmy przy kasach przeteleportowani. I tutaj możemy sobie kilka rzeczy kupywać, takie jak elytra, na którą zbieram właśnie. Tak, na którą zbieram i coś mi nie idzie. I mamy takiego kobla. Taki stack kobla możemy sprzedać za 128. Więc dobrze, tak, sprzedajemy my tym lewym, a kupujemy prawym. Z shiftem ten kupię na przykład, nie wiem, stack cobblestone'a. Sprzedajemy jeden, bo chcę mieć pełny stack. I na przykład mamy, gdzie chcę sprzedać i na przykład kilka tam, nie wiem, 20 sztuk kobla. To jak kliknę na shift, a chcę mieć troszkę jeszcze kobla, to nie klikam lewym na to, tylko bez shifta, bo wtedy idzie mi po jednej. I sprzedamy sobie 20... Nie, dobra. No, sprzedamy sobie wszystko. Tutaj możemy też kupywać. Tak mówię, kupuje się prawym za jedną rzecz, rzecz sprzedaje się lewym. Z shiftem kupuje się prawym stack, lewym się sprzedaje stack. I z shiftem lewym. <laughs> Tak. Tak jak mówię, możemy, jak jesteście medykiem, to powiem wam tak, szybko się zarabia. Naprawdę, bardzo, bardzo szybko i tak samo jak jest się górnikiem.
A dziękuję, dziękuję. Jak to się nazywa? No dobra. Idziemy na spawna. Albo jeszcze można sobie zrobić... O Boże, jak się przestraszyłam tego typa. Można jeszcze sobie zrobić, nie wiem. Czekajcie, zmienię sobie na policjanta. A właśnie, nie pokazałam, o co chodzi w pracy policjanta. Klikamy na kogoś lewym i tak aż będzie 100%. Wtedy jest napisane, że gracz aresztowany. Nie polecam łapać takich osób, jak mają elytrę lub coś, bo wtedy po prostu to nie ma sensu. Bo jeśli na przykład będzie osoba, która ma elytrę i wy będziecie policjantem, będziecie chcieli ją złapać, to ona wam po prostu ucieknie. Tak, ona wam po prostu ucieknie. Boże, ale bym go tak złapała. Hej. Proszę. <laughs> XD. Coś... Aha. Hej. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Zostaw ją. Zostaw ją. Wiecie co? Dobra, idziemy na spawna. Jasne. Proszę. Jedzonko. I co, ich będzie zabijał, czy co? Dobra, idziemy na spawna. Polecam wam, zaraz wam pokażę, co mam w Ender Chestie. Polecam wam zbierać właśnie rzeczy na przykład albo na elytrę, albo na jakiś samolot, helikopter czy coś takiego. Ja akurat dwa samoloty, ten i ten. A jeszcze jeśli chcecie się uchronić przed złodziejem, albo jeśli jesteście złodziejem, to klikacie Shift i chyba lewy. Tak. A jeśli chcecie wystartować samolotem, to W i patrzycie się w górę. Możecie to robić na F5, ja to robię zawsze na F5. I co mnie strasznie śmieszy, co nie naprawili jeszcze. Lecimy. O kurde, mam mało paliwa w sumie.
Dobra. Gdzie to było? A tutaj. Patrzcie, co teraz będzie. Gdzie to było? Z tej strony nie ma? Nie ma. Odkąd to się... Aha. Weźmiemy sobie medyka, albo i nie. Tym sobie polećmy. Teraz wam pokażę, o co mi chodziło. Chyba nie wiecie, o co mi chodziło. Jeśli ktoś gra długo, nawet może być krótko, a po prostu gra na refilu 2.1, to wie, o co mi chodzi. Chyba że to naprawili już. Tak, naprawili to. Nie, bo tutaj kiedyś była barier. Była tutaj kiedyś bariera. Tak, teraz jest tylko tutaj. Dobra, polećmy sobie szybko.
Jesteśmy całkiem
On teraz nie... Jak on nie da rady? Nie wiem, co on chce zrobić.
Puścisz mnie, jeśli chcesz być
O Boże. Albo nie, pójdźmy po prostu na spawna. Mhm. <laughs> No właśnie, tak jak mówię, możecie też... O nie. Się spytamy Matrusi, czy weźmie medyka.
<laughs> A, i właśnie drugi sposób na zarabianie to jest mieć firmę, gdzie się nie oddaje osób, bo kiedyś miałam firmę, pododawałam osoby i dostawałam tylko jakieś 70 tysięcy, 50 czasem, bo oczywiście osoby nie grały, znaczy nie zarabiały, tylko sobie stały i nic nie robiły. Tak, stały sobie, nie wiem, na przykład awczyły na spawnie lub gdzieś na swojej działce czy coś. I ja nic z tego nie miałam, tak. Nic nie dostawałam, nic a nic. Pójdźmy na swoją drugą działkę. I wezmę sobie potki na speeda. Na zwykłego speeda, żeby nie było. A miałam ten żółte autko. I teraz na spawna. 115, tak, w firmie mam 115 zł, tak, a w banku mam 89. A wypłatę dopiero mam za 15 minut, bo dopiero co miałam. <laughs> Tak więc troszkę mi się to nie opyla mieć firmę z jakimiś osobami. Znaczy nawet możecie dołączyć do jakiejkolwiek firmy. Tylko chodzi po prostu o to, że dołączycie do firmy i wiecie, mogą was w każdym razie wywalić. Ja kiedyś byłam w firmie S-Hunters, której teraz nie ma. I zbierałam 75 chyba? 75 zł na to, żeby być tym. Żeby mieć, jak się nazywa? Żeby mieć po prostu firmę. Słuchasz mnie, typie? Dobra. Myk. Czekam, aż mi minie ten slowness. 3, 2, 1. Dobra. Szukamy osób, które możemy okraść. <laughs> Właśnie tak jak mówię. Okradamy shiftem i lewym. Shift i lewy i okradamy. Przepraszam, bo wiem, że pewnie was już oczy bolą od tego samego patrzenia na te ten. Jak się to nazywało? <sighs> No na to.
Śmiertelne niebezpieczeństwo.
Chlebek.
Najcenniejszy taki
Weź chlebek. Nie no, oczywiście żartuję, chciałam go okraść. On jest kim? Strażakiem. Nie kucaj, nie kucaj, nie kucaj. Co za typ? Co za chłop? Co za chłop? Obroni się przed kradzieżą. Nie ma. Nie ma się obraniania. A jeśli chcecie się obronić, to po prostu shift. Shift. I uciekamy przed policją. A nie, to nie jest policja, <laughs> dobra, nieważne.
Kocham cię.
Tak? Nie, to jest złodziej. O. Uderzył mnie typ. Wiesz, że już nie żyjesz, typie. Znaczy i tak żyjesz, bo mam niutsy. Nie miałabym ich, to byś już nie żył dawno. Co, myślisz, że on mnie łapką zabije? Czy co? Mówiłam. Haha. Pozdrowionka. <laughs> Zabiłam właśnie typa. Za ile mi się to kończy? Za 10 sekund. Ej, dobra. Kisiel. Firma siedziba Kisiel.
Dobrze się czujesz?
Mhm. No i co? I chcesz się bić? Chcesz się bić? Chcesz się bić? No nie chcesz się bić. No to właśnie.
Gdyby coś się wymyślił, naprawdę się powiedzieć. Oczywiście, że tak.
O. Nie kucaj.
Masz coś.
Co za typ?
Nigdy nie szukałem żadnego nowego zapisu. Czyli, że ja szukam.
Dobra.
Naprawdę nic nie
O kurde, on też ma potka.
Poczułem się
Wiedziałam, że mnie zabił. Wiedziałam, co nie. Wiedziałam, wiedziałam. Po prostu to wiedziałam. I chcę od razu powiedzieć, że ten drugi filmik to będą chyba Bed Warsy z sferko.pl. Tak. A właśnie, ja go mogę zabić.
Wjeżdżałem do
Bo on mnie okradł. Czy nie mogę? Nie mogę go zabić. Ty chciałeś mnie okraść. Aha, mogłam go okraść jeszcze raz. Dobra, nieważne. Nic nie mówiłam. To jest chyba policja. Wiecie, nie, to nie jest policja. Tak, to jest policja. Hej, Pio. Hej, Pio.
Marzę.
Hej.
Nie wiem, jeszcze nie wyszedłem
<laughs>
Może
Hej, Pio, dobra. Uciekamy so. Gnój. <laughs> Jak widzicie, mamy ten. Jak się nazywa? Mamy firmę Gamma.pl. Nie pytajcie dlaczego. Mam 0 członków, więc dlatego, że właśnie nie chciałabym... O, Matrusia, hej! Co ty robisz? Coś takiego jest, tak się kręci obok mnie.
Książkę można wymienić.
Nie łap mnie. Nie, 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 nie.
Zrobię sobie.
Proszę mnie nie łapać, ja jestem grzeczna. Ja jestem grzeczna, oczywiście. Najgrzeczniejsza na świecie. Ja jestem grzeczna. O!
Można spełnić wszystko.
Aha. Gold. Co? Tego typu bym okradła, ale nie. Bo on raz mnie strzeli z łuku i już nie żyje. No i patrzcie, co on będzie chciał robić. No nie, jednak nie. No. <laughs>
Przebiegnie
XD.
Piszę swoją
I czekajcie, teraz myślę, czy jeszcze można zarabiać na czymś. O. Hej, Klara, nie łap mnie. Ja jestem dobra, grzeczna. O nie, kto jest łowcą głów? Zostaw mnie. Wiedziałam. Jej więzienia. Ona była łowcą głów chyba. Dobra, wiecie co? Nie będę wam przedłużała tego siedzenia tutaj w pierdlu. Dziękuję wam za oglądanko. Do następnego i zostawcie subika, bo zostały nam tylko 2 subskrypcje, żeby pobić Radka. Tak. Może kanał Radka dam w opisie, może nie dam. <laughs> Tak, dziękuję za oglądanko i bajo bajo!